Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym omówić i przedstawić bardzo ważne ćwiczenie dla dolegliwości bólowych dolnego odcinka kręgosłupa i biodra. Zapraszam serdecznie. Zanim przejdę do omawiania tego epizodu, chciałbym Cię prosić o łapkę w górę, o komentarz i o subskrypcję, zasubskrybowanie tego kanału. Będzie to pewnego rodzaju wsparcie dla mojej działalności i dalsza motywacja do tego, żeby regularnie nagrywać. Dzisiaj chciałbym omówić wzmacnianie mięśnia pośladkowego średniego. Jest to oczywiście duże uproszczenie, ponieważ w czasie odwodzenia kończyny dolnej nie da się tylko i wyłącznie ćwiczyć jednego mięśnia. Ale w dużym skrócie i w dużym uproszczeniu będzie to stymulacja włókien tylnych mięśnia pośladkowego średniego, pewnie pośladkowego małego i pozostałych mięśni prostujących staw biodrowy, ale zaangażowanych w odwiedzenie. Bardzo częste zjawisko, z którym mamy do czynienia, kiedy pojawiają się dolegliwości bólowe, można powiedzieć, są pewną konsekwencją pewnych zaniechań, pewnych działań, pewnych zmian w narządzie ruchu, jest to, że wielu z nas z racji aktywności fizycznej, różnego rodzaju sportów, przebywania przez wiele godzin w pozycji siedzącej, dochodzi do nadmiernego napięcia i skrócenia zginaczy stawu biodrowego. Wtórnie do tego zjawiska pojawia się osłabienie mięśni wykonujących wyprost w stawie biodrowym. Więc na początku to jest tylko nadmierna aktywacja, nadmierna aktywność mięśni zginających, które muszą pracować cały czas, kiedy siedzisz, bądź są utrzymywane w skróceniu, kiedy przyjmujesz pozycję siedzącą. Z czasem dochodzi do osłabienia tych mięśni, do rzeczywistej inaktywacji tych mięśni. Stąd u osoby z przodopochyleniem miednicy pogłębionym, opisywanym często jako zespół skrzyżowania dolnego, tak to nazwał Janda, stąd w badaniu elektromiograficznym, kiedy przypnie się elektrody na mięśnie odwodzące czy na mięśnie prostujące staw biodrowy, te duże mięśnie, to ta aktywność jest już bardzo niewielka. Chciałbym, żebyś wiedziała, czy żebyś wiedział, że rozwiązywanie problemów typu ból kręgosłupa czy ból biodra to nie jest tylko wykonanie paru ćwiczeń i paru powtórzeń, tylko to jest cała seria różnych technik, sposobów pracy z różnymi parametrami. Tutaj będziemy mówili o parametrze siły i w pewnym sensie o parametrze wzorca ruchu. Natomiast pozostają jeszcze inne, jak elastyczność, jak miękkość tkanek, przesuwalność tych tkanek i pewnie wiele innych można byłoby wymienić, które składają się na sprawnie funkcjonujące biodra czy na sprawnie funkcjonujący kręgosłup. Teraz będę leżakował i opowiadał trochę więcej o tym ćwiczeniu czy o funkcji odwodzenia stawu biodrowego.
Tak jak wspomniałem, nadmierna aktywność na co dzień zginaczy będzie sprawiała, że są one skrócone. Mięśnie z tyłu, niech będzie dla uproszczenia, tak książkowo, klasycznie w modelu mięśniowym, że mówimy o tylnych pasmach, tylnych włóknach mięśnia pośladkowego średniego. Mięsień ten jest coraz mniej aktywny, wręcz niewydolny w swojej funkcji. Natomiast funkcję odwiedzenia gdzieś mamy i ona jest wykonywana niestety tymi, tymiże właśnie zginaczami. Z racji tego, że duża część zginaczy stawu biodrowego są to jednocześnie odwodziciele. Jest to przednia część pośladkowego średniego, pośladkowego małego, czy naprężacz powięzi szerokiej. Stąd jeżeli tył jest nieaktywny, to tą czynność odwiedzenia można wykonać za pomocą mięśni zginaczy. I bardzo często do czegoś takiego dochodzi. Czyli osoba, która planuje wykonać odwiedzenie, czy prosi się ją o to, żeby uniosła nogę do góry, to nie unosi jej poprzez wykonanie odwiedzenia, czyli ruchu w płaszczyźnie czołowej, tylko wykonuje jakąś kombinację zgięcia, ba, może jest to kombinacja jeszcze z rotacją zewnętrzną, jeżeli nadmiernie aktywne są rotatory zewnętrzne, czytaj pośladkowy wielki, czy gruszkowaty chociażby. Więc dochodzi do szeregu różnych zmian. I teraz opowiem. No i teraz bardzo często jest tak, że wiele osób, tak jak wspomniałem, wykonuje to ćwiczenie w ten sposób. Czyli właściwie zamiast wykonać odwiedzenie, wykonują skręt miednicy i wykonują zgięcie w stawie biodrowym, przez to ta noga idzie bardzo wysoko do góry. Jak wiesz z anatomii, to czy z kinezjologii, odwiedzenie w stawie biodrowym wynosi około czterdziestu pięciu stopni, więc nie ma opcji, żeby unieść ją pod kątem dziewięćdziesięciu. No i niestety ta sytuacja, która wygląda mniej spektakularnie, jest bardziej pożądana i przynosi bardziej pożądane efekty. Z jednej strony z racji tego, że chodzi tutaj o kontrolowanie ustawienia miednicy i nie wykonywanie, to jest jeszcze kolejny element, nie wykonywanie tego dolnym odcinkiem kręgosłupa, tylko wykonaniem, wykonywaniem poprzez mięśnie odwodzące biodro. No a inna rzecz, że tutaj właśnie pracują te umęczone i już nadmiernie napięte i skrócone zginacze, a one są przygotowane do tego, żeby cały dzień pracować. Czy to w siadzie, czy w jeździe na rowerze, czy w bieganiu, one są do tego przystosowane, a im bardziej one będą aktywne, tym znowu nieaktywny będzie tył. Zachęcam Cię teraz do tego, żebyś się położył, czy położyła na podłodze i spróbuj wykonać to w parę ćwiczeń w tej pozycji i parę ćwiczeń w tej pozycji. Z pewnością zauważysz, że w tej pozycji to mógł, mógłbyś to wykonywać setkami czasami. Raczej to będzie pogłębiało Twoje problemy. Natomiast niejednokrotnie jest tak, jeżeli się kogoś poprosi o wykonanie ćwiczeń w ten sposób, utrzymanie nogi, w stopy w pozycji neutralnej, czyli ani skręconej na zewnątrz, ani skręconej za bardzo do wewnątrz, to czasami po trzech, czterech, pięciu, dziesięciu powtórzeniach Czuć bardzo intensywny wysiłek w biodrze, a ba, czasami może nawet ból. Zabawne, niezabawne, trudno to powiedzieć. Czasami jest tak, że ktoś przy czwartym powtórzeniu już tamtą nogą trzęsie i nie jest w stanie tego właśnie w ten sposób wykonać. Dobrze by było, żeby tego typu ćwiczenie nie okazało się tylko sztucznym ćwiczeniem na kozetce, tylko żeby postarać się w miarę możliwości zaimplementować to od razu w, w codzienne życie, w sytuację dnia codziennego. Więc jeżeli miewasz przykurcze zgięciowe, to popracuj nad nimi, popiłeczkuj, porozciągaj, ba, pracuj nad nimi miesiącami, a może nawet i latami i nie zrażaj się, że to tak od razu nie mija. Pogłębione przodopochylenie miednicy nie jest wcale takie proste do, do rozwiązania. I w momencie, kiedy wstaniesz z takiego ćwiczenia, to nie stawaj właśnie do takiej pozycji, do takiego kaczego kupra, tylko staraj się w międzyczasie wykorzystywać te tylne włókna pośladkowego średniego właśnie w funkcji stania. Może nie spinania pośladków, bo tu bardzo często jest tak, że się mówi osobom o pogłębionym przodopochyleniu miednicy, że mają napinać pośladek. No, można napiąć pośladek utrzymując przodopochylenie miednicy pogłębione. Chodzi o to, żeby spróbować wykonać to tyłopochylenie miednicy, czyli, że tak powiem, podwinąć troszeczkę ogon, co będzie rzeczywiście i funkcjonalnie aktywowało mięśnie pośladkowe średnie. Te tylne włókna pośladkowego średniego. To tyle w tym epizodzie. Raz po raz wykonaj te ćwiczenia, parę razy na jedną stronę, parę razy na drugą. Staraj się pilnować tego w staniu na co dzień. Tu nie chodzi właśnie o jakieś brutalne spinanie, tylko stopniową pracę nad tym, żeby mieć płynniejsze i lepsze tyłopochylenie. Piłeczka na biodro. Polecam epizod, w którym omawiam co i jak, bo jeżeli masz problemy bólowe z biodrem i z kręgosłupem, to tu nie chodzi o to, żeby się tylko i wyłącznie rozciągać, czy tylko i wyłącznie wzmacniać. Tak jak wspomniałem, szereg elementów na to wpływa, a uwierz mi, wiele osób skorzystało z tego, że rozpracowało sobie biodro czy kręgosłup, ale tutaj mówimy o biodrze piłeczką i odczuwało z tego tytułu bardzo dużą ulgę, jeśli chodzi o dolegliwości typu bóle kręgosłupa, rwa kulszowa, bóle biodra i tak dalej. To tyle w tym epizodzie. Mam nadzieję, że materiał się przyda. Zachęcam do popróbowania, poćwiczenia i dodania znać w komentarzu, co o tym myślisz. Do zobaczenia.